Cześć wszystkim, wybiła 22. Wracam do Was po krótkiej przerwie. Wracam do Was takim małym ze swoimi przemyśleniami na temat ICT i trochę takim powrotem do podstaw, jeśli chodzi o ICT, o jego kluczowy koncept, o którym sam muszę przyznać, że czasem zapominam, dlatego chciałem dzisiaj o nim wspomnieć. Więc tak, przed nami mamy tutaj DAX-a. Ostatnio jak się widzieliśmy, byliśmy gdzieś w tym miejscu. Liczyłem na jakiś spadek z tego miejsca, tak? Tu mieliśmy OT, które wcześniej wyglądało w taki sposób. Tak, czyli liczyłem, że gdzieś stąd zaczniemy sobie gdzieś tam spadać. Dobra, ale to już jest historią. To tak, to wróćmy sobie tylko ewentualnie do tego range'u, żebyśmy sobie zobaczyli, co się wydarzyło. Czyli zejście pod 50%, OT, wyjście wyżej, nie? No i sam schemat OT mówi o tym, że jeśli wpadamy w 50% lub OT, to powinniśmy celować w nowy szczyt. No i tu wracamy do podstaw. Dlaczego w poprzedni czy w nowy szczyt? Zobaczcie. Czym jest to miejsce? Tutaj, nie? Tutaj będą stop lossy graczy, którzy wzięli shorty w tym miejscu, nie? Czyli na przykład jak ja mówię, że tu bym wziął shorta, to tu bym postawił stop lossa. Czyli takie całkiem logiczne zachowanie ze strony każdego człowieka, nie? Że tu wyżej nie pójdziemy. Ale sam koncept mówi o tym, że rynek zbiera płynność, tak? Chodzi od jednej strefy płynności do drugiej strefy płynności. No i to zrobił rynek tak naprawdę. Rynek, zbierając każdy z tych dołków tutaj, tak, ten, o, nie lubię rysować tą linią. Dobra, czy ten dołek tutaj, czy ten dołek tutaj, tak? Zebrał całą płynność, która jest pod tymi dołkami, plus zebrał płynność, tak? Wypełnił imbalansy, które są w tym miejscu, mamy fair value gapa, w tym miejscu mieliśmy, w tym miejscu i w tym zahaczyliśmy fair value gapa, tak? Czyli jakby wracamy do podstaw. Rynek chodzi o strefę płynności lub wypełnia tak zwane nierównowagę w cenie, czyli inaczej imbalans. Ok?
No i teraz tak. DAX zrobił nowe ATH. Zrobiliśmy 19 tysięcy. I teraz tak. To jest ten koncept, który tutaj widzicie, liquidity, jest jakby kluczowy przed rozpoczęciem jakiejkolwiek operacji buy lub sell. Tak? To jest akurat wykres D1, tak? Ale czy to będzie wykres minutowy, 15-minutowy, godzinny, to nie ma znaczenia, nie? Ważne jest to, że od tego powinniśmy zacząć. I muszę przyznać, że sam tutaj już nie wierzyłem w to, że podejdziemy jeszcze raz pod ten szczyt, widząc, jak ten swing został zrobiony. No ale wiara to jedno, wierzyłem w system, ale system również zakłada to, że możemy wybić ten szczyt. Więc tak, wracamy do podstaw, trzymamy się liquidity, jakby liquidity jest królem na rynku, ta płynność, do której dąży algorytm, i zobaczcie sobie na innych rynkach, że to jest jakby kluczowe. I teraz tak, chciałem wam pokazać jedną rzecz, która nie jest bezpośrednio na ICT, ale może wam pomóc. Czym są tak zwane strefy płynności, te liquidity pools? Jak ich szukać? Bo w jaki sposób są one zbierane, to już wiecie, tak? Jakby rynek wybija, wiecie, wybija dołek, tak? Na przykład ostatni dołek, ale nie musi wcale tego robić, nie? Jest taka metoda, ona nazywa się Malezja SNR. No, myślę, że jak ktoś nie gra ICT i poszukałby sobie tego, na przykład nie interesuje go ICT, to myślę, że to jest świetna metoda, żeby również szukać swojej drogi na rynku. Ale pokażę Wam jedną rzecz. W jaki sposób są, <coughs> przepraszam, robione wsparcia i opory na rynku. Jak tego szukać? Zobaczcie. To jest taka prosta rzecz. Tu można porównać tak zwanych liquidity pools, nie? Czyli zobaczcie. Mamy tutaj taką sytuację, tak? Zobaczcie, mieliśmy ten dołek, który został zebrany tu. On został zebrany dopiero w tym miejscu. No teraz pytanie, czy powinniśmy w takiej sytuacji brać longa dopiero tutaj, gdzie cena zebrała liquidity i poszła wyżej? No pewnie miałoby to sens, ale byśmy czekali 104 dni na ten trade, tak? Czy tam 100 dni, nie? I teraz zobaczcie. To jest jakby moja interpretacja tego. Ja sam to stosuję i to u mnie działa. Jak ktoś ma problem z płynnością, z zebraniem płynności, to spróbujcie tego i zobaczcie, że będzie wam łatwiej. Czyli tak.
Zobaczcie, o co tu chodzi. Sytuacja jest prosta. Zobaczcie, mamy świeczkę spadkową, po której powstaje świeczka wzrostowa. I to miejsce, ten cień od świeczki, załóżmy tej spadkowej, jest naszym wsparciem. I zobaczcie, że cena dociera do tego wsparcia, nie czyszcząc tego dołka. Ok? I tu zobaczcie, że już w tym miejscu tutaj wytwarza nam się tak zwany ten liquidity pool. Ja to tak interpretuję. I zobaczmy dalej. Mamy tą samą sytuację. Mamy świeczkę spadkową i mamy świeczkę wzrostową. Zaznaczamy sobie cień tej świeczki ostatniej i zobaczcie. I ponownie, jakby cena schodzi tej strefy, nie wybijając płynności tutaj, tak, tylko odbija. I zobaczcie, że bardzo często w tych strefach płynności zaznaczonych w ten sposób pojawia się swing low. Zobaczcie, nie? Że mamy świeczkę wyższą, niższą, wyższą, tak? I mamy nasze swing low i mamy zawrotkę. I w przypadku, poszukajmy sobie w przypadku, że tak, jakby to analogicznie zaznaczyć dla górnego ograniczenia. Ok, tutaj na przykład cena nam wybiła to miejsce, nie? Tak samo cena nam wybiła ten szczyt, <laughs> przepraszam, te szczyty zostały tutaj zebrane, nie? Ale w razie czego zawsze zaznaczam to analogicznie tak samo, czyli tu mieliśmy świeczkę wzrostową, tu mieliśmy spadkową, tak? I zobaczcie, jaki jest test. No i ewentualnie mieliśmy tutaj spadek. Ja tak rozumiem liquidity pools i bardzo często sam sobie w taki sposób zaznaczam i polecam wam sprawdzić to, bo zobaczycie, że zobaczycie troszkę więcej płynności i zbierania płynności w taki sposób jak tutaj, nie? Niż tylko sam dołek, bo czasem nie doczekacie się po prostu tego miejsca. I to jest ciekawe, można takich miejsc bardzo dużo szukać. Zobaczcie, tu na przykład, nie? I okej, jakby cena nie wybiła tutaj nowego szczytu, nie? Ale weszła w tą strefę. I zobaczmy dalej, nie? Idąc tym tropem. Jest test? Jest, nie? Nie zrobiliśmy nowego szczytu. No i to samo możemy sobie wziąć z tej strony.
I tak dalej, i tak dalej, nie? Więc zwróćcie sobie na to uwagę, bo myślę, że to wiele osobom otworzy oczy. To są takie, no można powiedzieć, są wsparcie i opory, tak? Tylko trochę rysowane w inny sposób, taki specyficzny dość. No ale to jakby to mi przyszło na myśl, żeby wam to pokazać, kiedy pomyślałem sobie o liquidity, żeby do tego wrócić, nie? Bo wiem, że wiele osób ma z tym problem, a <laughs> w ten sposób będzie wam to łatwiej zrobić. No dobra. Tu mamy to załatwione, to sobie skasujemy. Chodźmy dalej. Chodźmy tutaj sobie, zobaczmy, co się wydarzyło dzisiaj i jak gdzieś tam widzę sytuację dalej. Dobra, czyli tak, zebraliśmy sobie ten szczycik. Tutaj widzimy, mamy, zobaczcie, mamy volume imbalance, volume imbalance, fair value gap, fair value gap, volume imbalance i tak dalej, nie? Ale zobaczmy sobie tą sytuację. Czyli tak, tu nam został volume imbalance, tak, w którym aktualnie jesteśmy. Tak? Do tego jesteśmy jeszcze w tym gapie z D1 aktualnie, tak? I teraz tak. Przyjrzyjmy się troszkę bliżej temu wszystkiemu. To jeszcze widzimy tutaj w tym miejscu. W takich momentach warto sobie zatrzymać film i się zastanowić, co jeszcze może być naszym wsparciem albo oporem. Na pewno każdy zatrzymał. To jedziemy dalej. Dobra, zobaczcie, tutaj mamy volume imbalance również, tak? Który został przetestowany w taki sposób, tak? Czyli mieliśmy wyjście, volume imbalance powstał i zjazd. Ok? Czyli został jakby rozjechany. Co bym chciał zobaczyć dalej? Co znaczy coś takiego i zejście tu. To jest mój scenariusz. Ale przejdźmy sobie na niższy interwał. Dobra, tutaj mamy to pozaznaczane, to. Dobra, tutaj wiemy, że mamy nasz volume imbalance, tak? On tutaj sobie niech zostanie. Wiemy też, że to jest nasz gap.
Dobra. I teraz tak. Wracamy do stref płynności, tak? Zobaczcie. Zebranie liquidity tutaj w tym miejscu. Tutaj na danych mieliśmy, również został nam knot. Bardzo ładna manipulacja tutaj powstała. No i teraz tak, zbliżmy się jeszcze bardziej do tego obrazka. Nie wiem, ktoś zwrócił uwagę tutaj, tak naprawdę, jeśli chodzi o ten ruch od tych danych, że to był załączony ewidentny buy program, nie? Że mam akumulację, wyjście wyżej, wyższy szczyt niż wyższy dołek i tak dalej, i tak dalej, do tego punktu aż i dopiero zjazd, nie? Wyczyszczenie wszystkich tych stref płynności w tym miejscu, nie? Aż do tego dołka, do dzisiejszej sesji, nie? I teraz tak, jesteśmy na regularnych godzinach handlu i zobaczmy sobie, w jaki sposób to zostało zrobione, nie? No bo jakby <coughs> już nie będziemy tego rozrysować tutaj, nie? No bo jakby to wszystko widać, nie? Że jakby jest wyjście wyżej, zebranie płynności stąd, zejście pod ten dołek, zebranie płynności, ponowne wyjście wyżej i tak dalej. Tu znowu były dane, nie? Ale myślę, że o wiele istotniejszym ruchem jest ten, bo jak to można było rozegrać, bo jakby rozegranie było widoczne na samym starcie, nie? Jakby tego ruchu. Zobaczcie, że tutaj, w tym miejscu, na regularnych godzinach handlu, czyli rynek otworzył się tam o 8 rano, zobaczcie, że tu powstała luka. Tak? Czyli tutaj mieliśmy lukę cenową, tak? Po prostu rynek o godzinie 9 przetestował lukę, no i zaczął spadać, nie? Tutaj to bardzo dobrze widać na M15, zobaczcie, nie? Że tutaj mamy otwarcie o 8, wejście do luki i zjazd, tak? No i dalej to już jest historia, ale rozrysujmy sobie to, bo to zostało bardzo zrobione technicznie i tak, że tak powiem, dokładnie. Ok. Tutaj zobaczcie, tutaj cena, to pisałem o tym na czacie, tak, że dotarliśmy do wolumenu imbalance, który był w tym miejscu. I zobaczcie, że ta reakcja była tutaj w tym miejscu. To jest wolumen imbalance tutaj w tym, między tymi dwoma świeczkami. Ok. Tak, zobaczcie, wejście, reakcja, ale powrót do tego OB.
W ten sposób, tak? Test tego gapa, zjazd niżej. No i teraz tak. Zobaczcie, że jakby nie ma innej opcji, żeby rynek nie wziął tych stref płynności, nie? I to zobaczcie na kontrakcie. Zobaczcie, ile tutaj zabrakło do tego miejsca i następny, kolejny test. To sobie możemy usunąć na razie. Ok. Dobra, i to jest nasza M15. Możemy sobie to rysować dalej, tak? Tutaj mieliśmy kolejnego gapa. Zobaczcie, że jakby nigdzie nie ma pokazanego tego, że ten rynek chciałby rosnąć, nie? Każdy gap, który powstał z M15, na przykład ten tutaj i ten, który mógł być inwersją, od razu został gaszony. Dlatego tak ważne jest jakby oglądanie ceny na różnych interwałach. Ok. Dobra. No i zobaczcie, nie? Jakby kolejna rzecz, nie? To już był dzisiejszy dzień? Tak, to już był dzisiejszy dzień, czyli ponowne testowanie gapa, no i zebranie tego dołka, nie? O, w tym miejscu. Dobra, ale nim sobie pójdziemy na dzisiejszy dzień, zejdźmy sobie na H4 i zobaczmy, co się dzieje, nie? Możemy sobie już teraz włączyć tak ten interwał, rozszerzone godziny i zobaczcie, że w tym miejscu mamy gapa z H4 i w tym miejscu mamy gapa z H4. Więc nieważne, na który interwał byście patrzyli, zobaczcie, że tu był jeden opór i tu powstał kolejny, nie? I tutaj. Dobra, tu już nie będę tego rysował, bo tego za dużo będzie, ale jakby sam osobiście celowałem dzisiaj w tego fair value gapa z H4, nie? Dobra. Ale na czerwono dawno tak nie było na wykresie. Ostatnio było tylko na zielono. Tyle gapów było. Dobra. To teraz tak.
Wracamy ponownie do podstaw. Kiedy szukamy setupu? Szukamy setupu wtedy, kiedy została zebrana płynność, tak? Czyli mamy ten cień z danych. Został zebrany. Zobaczcie, godzina 10. Tu już wcześniej został zebrany, tak? Ale tu nic więcej się nie działo. No i teraz tak. Weźmy sobie może na piątkę nawet. Mamy zrobiony dołek, mamy wyjście, tak? I ponowne testowanie tego dołka. No i tutaj widzimy, nie? Mamy nasze OB. No i wracamy do naszych podstaw, tak? Czyli bierzemy low, bierzemy high tego ruchu. Cena wraca do naszego OB. Tutaj zobaczcie, był test fair value gapa, tak? I tego OB tutaj. Ale zwróćcie uwagę, że to jest nad 50% wszystko, nie? Dlatego był to jeszcze London Lunch, nie? To też jest bardzo istotne. Dobra. I teraz tak, jeśli mamy OT, celujemy tak, albo w ten szczyt tutaj, albo celujemy w kolejną strefę, albo w ten szczyt, albo fair value gapa, który jest tutaj z M15, albo z H4, nie? One się ze sobą pokrywają. Więc ten trade nie był dzisiaj jakoś tam wybitnie trudny, tylko po prostu trzeba było poczekać, nie? Trzeba było poczekać na to, aż płynność zostanie zebrana oraz zostanie, jakby cena zejdzie pod 50%, czyli jakby dla mnie taki klasyk trochę, nie? No i co tutaj zobaczmy, mamy fair value gapa z M5. No i tutaj mamy już też kolejnego, który już gdzieś tam dalej tam wybija po prostu kolejny szczyt, nie? Dobra, no to możemy sobie jeszcze to zaznaczyć. Zobaczcie, jeden szczyt. To też w ogóle zwróćcie uwagę, że tych szczytów było dużo, nie? Usunę tą siatkę na razie. I zobaczcie, tutaj powstał kolejny szczyt. I zobaczcie, że znowu wytwarza się strefa płynności. Widzicie, że jakby te wszystkie szczyty są strefą płynności. A jakbyśmy chcieli zaznaczyć to według tej metody, której Wam pokazałem wcześniej, można byłoby to zrobić, załóżmy na przykład tutaj, tak? W tym miejscu.
Możecie też sobie na niższy interwał spróbować poszukać tego, ale wydaje mi się, że od H1 w górę jest po prostu łatwiej. Dobra. Piątka. Tak, zobaczcie, że tutaj zostawili, nie wyczyścili tego szczytu, nie wyczyścili tego szczytu, ani tych, nie? I dopiero zrobili tutaj przed wejściem, otwarciem rynku w Ameryce, nie? 15:10 dopiero zostało to wybijane. <coughs> <coughs> Więc trzeba mieć to na uwadze. Dobra, co dalej, nie? No bo w sumie jesteśmy w ciekawym miejscu. DAX zrobił 19 tysięcy. Jakbym to widział dalej? Czyli klasycznie, nie? Jakby jak dla mnie opcje są dwie. Albo wracamy tu, ta luka, ten szczyt, albo siatka FIBO, ostatni dołek i szukam pozycji powyżej 50% do shorta. I teraz jeśli to będzie, może być to ten fair value gap z 15, ten volume imbalance, albo gap z H4. Osobiście, zobaczymy, jaki oczywiście będzie price action, ale czaiłbym się gdzieś w okolicy tego wolumenu imbalance, nie? Do jakichś ewentualnych shortów. Czyli jakby moje podejście z punktu widzenia tego, co rozgrywam, czyli OTE, jakby się nie zmieniło, nie? To jakby jest ciągle to samo. I tak będę szukał ewentualnych shortów powyżej 50%, nie? No bo jakby struktura rynku na to pozwala. A to, czy pójdą tutaj, czy tutaj, to nie ma żadnego znaczenia. To będę widział jakby w trakcie tworzenia się setupu, nie? Oczywiście trzeba mieć też na uwadze, że to może być jakaś konsolidacja tutaj, nie? Ale dla mnie osobiście to, co się już wydarzyło, zebranie z tego poprzedniego ATH, zebranie tych szczytów, dla mnie to będzie okazja do shorta teraz dopiero, nie? Tutaj po prostu byłem w błędzie, nie? Shortując to w tym miejscu. Po prostu, no jakby zdarza się tak, albo zagrane według metody, więc to, co było stratą, uważam, że grając to samo, jakby po prostu odzyskam. Nie? Dobra. Więc jeśli chodzi o DAX, to tak to widzę, nie? No trzeba przyznać, że DAX był bardzo silny w początku miesiąca. Zwróćcie uwagę na dane, które będą w czwartek za tydzień. To warto sobie przejrzeć kalendarz. A, i oprócz tego chciałem zobaczyć, że tak powiem, tak jak tutaj mamy takie wyjście gdzieś tutaj, tak, w tym miejsce. Takie cele bym widział dla tych shortów. No to dla tych shortów widziałbym to gdzieś tutaj, nie? Gdzieś w tych okolicach.
No i dla mnie to było na pewno tutaj to miejsce i gdzieś tutaj, nie? Zobaczmy sobie jeszcze. Zobaczcie, że na tej podstawie, co mówiłem wcześniej z tym Liquidity Pools, tak jakbym to widział, jakby to zaznaczyć według tej metody, to zobaczcie, że tutaj jest jedno miejsce, tu jest kolejne, no i tu jest kolejne, nie? Więc polecam Wam sobie przejrzeć wykres pod tym kątem i po jedynkach DAX-a właśnie w ten sposób, tak? <coughs> I zobaczycie, <coughs> przepraszam, zobaczycie, jak się wytwarzają liquidity pools, nie? Dobra, nie będę przynudzał, czyli tak, no widzę to, że rynek może pójść sobie do góry w tym miejscu i tu bym chciał shorcić z tej strony, nie? Jeśli w poniedziałek rynek sobie dojdzie do tych miejsc, tak, tutaj niżej, no to nic, trudno, nie? Będę dalej szukał swojego range'u, swojej przestrzeni do tego, żeby albo kupić, albo sprzedać intradayowo, nie? Dobra, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że tak powiem, ta metoda z Liquidity Pools troszkę Wam pomoże, bo mi osobiście bardzo zmienia postrzeganie rynku. Jeśli Wam się to podoba, takie, że tak powiem, wstawki trochę z innych strategii, to chętnie czasem coś dorzucę, ale też nie chciałbym mieszać, bo dodawania zbyt dużo elementów do strategii, która jest kompleksowa, jakby no nie pomaga, nie? Po prostu. A jakby tak czy siak uważam, że wiele strategii jakby ma punkty spójne i je warto łączyć, nie? Nie warto robić czegoś kompletnie od czapy, nie? Dobra, tyle ode mnie, trzymajcie się, dobrego weekendu.